Siemaneczko widzowie, witam was na kolejnym odcinku dzisiaj z kamerką. Dzisiaj omówimy parę spraw o kanale, omówimy sobie. Wyświetlają wam się ostatnich pięciu subskrybentów i ostatnich wspierających. Bardzo dziękuję za wsparcie. Jeśli jesteś nowy na kanale, strzel tu subika, bo lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji w następnym roku. Dzisiaj sobie omówimy po prostu ten rok. Jak ten rok spędziliśmy na kanale i z aktywnością, jak było. Więc na początku przejdźmy do tego, że najpopularniejszy film na kanale ma dziewięć tysięcy wyświetleń. Jestem z tego dumny, bo osiągnęliśmy to dwa tygodnie temu. Mam nadzieję, że sześć tysięcy subów wbiliśmy do nowego roku. Więc przejdźmy na razie teraz do kanału, czyli do mojego studia, czyli studio YouTube. Mamy pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa suby aktualnie. Nie wiem, ile będzie po wstawieniu odcinka. Przechodzimy do takiej zakładki jak statystyki. Mamy tutaj tak, wyświetlenia w tym miesiącu. W tym miesiącu osiągnęliśmy osiemnaście tysięcy wyświetleń, siedemset godzin oglądalności, tysiąc ponad subskrypcji plus, jak dla mnie dobry wynik, prawie sto złotych zarobku, czyli ze wspierania, donate'ów, filmów. Ja nie ukrywam, ile zarobiłem na tym YouTube. I teraz wchodzimy w coś takiego, to jest ostatnie dwadzieścia osiem dni i wchodzimy teraz w takie coś, ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ogólnie w całym roku zdobyliśmy prawie sto tysięcy wyświetleń, sześć tysięcy godzin oglądalności i cztery tysiące ponad subów i siedemset dwadzieścia złotych. To, to, ten, to, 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 to jest dobry nawet wynik, mogło być lepiej, ale bardzo dziękuję wszystkim wspierającym jeszcze raz. Ogólnie rok temu, rok ponad temu, w rok wbiliśmy tysiąc siedemset subów, a teraz wbiliśmy ponad cztery tysiące subów w rok. To jest zarąbisty wynik, bardzo dziękuję jeszcze raz, z góry dziękuję. Mam nadzieję, że zostawicie tu łapeczkę w górę, bo nie każdy youtuber po prostu pokazuje swoje zarobki i tak dalej. Teraz aktualnie wam pokażę moje zarobki z Tipply. W tym oczywiście rok, bo ja tą stronę Tipply mam około rok, więc pokażę wam już łączne zarobki, ile zarobiłem na Tipply. Zarobiłem na Tipply przez rok dwa tysiące dwieście złotych. Bardzo dziękuję wszystkim donatorom, wszystkim wspierającym, co wysłali mi pieniądze, nie pieniądze. No i niedługo prawdopodobnie będzie komputer nowy. Nie określę wam, kiedy będę miał tego kompa dokładnie nowego. Mam nadzieję, że na nowym roku widzimy się z lepszą aktywnością na kanale, że zostaniecie dalej ze mną. Na razie, cześć!